Bardzo często jest tak, że ludzie angażują się w jakikolwiek sposób w edukację na temat profilaktyki dopiero wtedy, kiedy sami doświadczą choroby. Jak to wygląda z Pani perspektywy?
Ma pan rację. Niestety ze mną było tak, że długo zwlekałam z badaniami. I to było o tyle głupie, że byłam sekretarzem Różowej Wstążki w twoim stylu. I Irena Santor, która przeszła raka piersi, mówiła mi: zbadaj się. A ja mówiłam, ale to nie boli, nic mi nie jest. A ona mówiła, to w ogóle nie boli. I ja już wiedziałam, że powinnam zrobić badanie, ale ciągle coś wypadało, coś było ważniejsze. I jak się okazało, jak już poszłam, miałam biopsję i potem operację, to się okazało, że hodowałam to długo. Pani doktor powiedziała, 8 lat pani sobie to hodowała. I ten guz był duży bardzo. A ja nie chciałam wiedzieć, bo ja miałam tutaj, w tym miejscu i ponieważ ja dość dużo ćwiczyłam, żeby mieć kondycję, to myślałam, że mi się po prostu mięsień taki wyrobił. Nie chciałam przyjąć tego, no ale w końcu przyszła do mnie koleżanka, dotknęła i jej matka przeszła, bo to właśnie jest tak, że jak ktoś przejdzie, to coś wie. I powiedziała, musisz się zbadać. I poszłam się zbadać. No i wtedy operacja. I pomyślałam sobie, że właściwie mogłabym pisać dalej felietony do twojego stylu, gdzie od 30 lat piszę, mam swoją kolumnę. Jestem, no, w pewnym sensie to jest zawodowiec, prawda? I mogłabym pisać o sprawach damsko-męskich, o różnych takich rzeczach, ale postanowiłam, że moich czytelniczek nie będę okłamywać i że może dobrze, jak nie będą takie głupie jak ja. I napisałam 5 felietonów na ten temat. I też potem o chemioterapii, jak miałam. Tylko że był taki problem, że czytelniczki zaczęły mnie traktować jak guru. O, pani to taka silna. Ja mówię, ja tak samo płaczę jak wszyscy. To tak nie jest. No ale powiedziałam, to jest ostatni felieton, który piszę, ale potem zaczęłam chodzić do telewizji. Wtedy była telewizja taka normalna, były programy o zdrowiu, było ich dużo i były dobre.
Właśnie poznałam też tam Iwonę Szymalę, wiele osób, dziennikarki robiły te programy i zaczęłam mówić o profilaktyce i okazało się, że kobiety mi wierzą. I pewien lekarz powiedział mi, że wierzą mi bardziej niż doktorom, dlatego że sama to przeszłam. No musiałam zawsze się trochę umalować i porządnie ubrać, żeby mnie widziały, że po raku piersi też można jakoś się trzymać. No.
A gdyby pani dzisiaj spotkała Krystynę Koftę 8 lat przed diagnozą, co by jej pani powiedziała?
Powiedziałabym, kobieto, idź się badaj. To jest najważniejsze, bo akurat rak piersi jest tak oswojony w tym sensie, że łatwo postawić diagnozę. Więc niektóre kobiety boją się mammografii, to ja im mówię, żeby poszły najpierw zrobić USG, bo to też coś daje. A w tej chwili już badania są lepsze, leki są lepsze, chemioterapia jest lepsza. Także no, ja bym wtedy powiedziała, idź i się zbadaj.